W teczce bez klauzuli leży szkic, od którego drętwieją palce, bo pod Czarnobylem biegnie trasa przypominająca metro, tylko że bez pasażerów i bez światła. Na papierze zaczyna się w Prypeci i kończy przy niedokończonych budynkach kolejnej rozbudowy, jakby ktoś wcześniej przeczuwał, że prawdziwe zagrożenie przyjdzie od dołu, nie z dachu. Tamtej nocy nad czwartym blokiem wciąż wisiał ciężki dym, a pod nim szukano już nie płomieni, lecz wody. W podziemiach czuć było wilgoć, metal odpowiadał głuchym dźwiękiem, dozymetr tykał jak zegar i padło zdanie, którego nikt nie chciał powtórzyć głośno. Drugi wybuch może się wydarzyć bez ognia i bez nieba. Dlaczego więc kazano kopać tam, gdzie zwykle nie zagląda się nawet myślą? Wiosną 1986 roku walka z reaktorem nie miała jednego frontu, bo jednocześnie zrzucano z helikopterów bor, dolomit, piasek, glinę i ołów, próbując zdławić reakcję i zatrzymać wyrzuty, a pod budynkiem rosło inne, ciche ryzyko, znacznie trudniejsze do pokazania kamerą. Inżynierowie liczyli scenariusze, w których rozżarzona masa paliwowa mogłaby przetopić drogę w dół, dotrzeć do zalanych przestrzeni i spotkać wodę, a wtedy para i ciśnienie wykonałyby resztę, rozsiewając skażenie dalej niż sięgała wyobraźnia ludzi stojących przy ogrodzeniu. Gdy udało się odpompować wodę z najgroźniejszych miejsc pod reaktorem, ulga trwała krótko, bo nadal nie było pewności, czy konstrukcje wytrzymają temperaturę i ciężar tego, co spływało w głąb, a stawka nagle stała się prosta. Albo zbudują barierę, albo woda zacznie opowiadać tę historię za nich. Właśnie wtedy pojawił się rozkaz, który brzmiał jak przeniesienie kopalni pod elektrownię, bo do pracy ściągnięto górników i ludzi od podziemi, aby pod fundamentem przygotować przestrzeń pod żelbetowy monolit, planowany jako zapora i chłodnica z rurami mającymi odbierać ciepło. Za chwilę opowiem o szczególe, którego nie widać na zdjęciach, a który decydował o wszystkim, bo nie chodziło tylko o wykop, lecz o czas, dawkę i drogę, jaką trzeba było przejść w labiryncie betonu. Gotów jesteś zauważyć, co oznaczał jeden krok za daleko, gdy liczby na dozymetrze zaczynały mówić szybciej niż ludzie? Zaczęli od wejść technicznych, które na zwykłych planach były tylko kreskami, a w rzeczywistości prowadziły do wąskich przejść pod trzecim blokiem, gdzie dało się jeszcze pracować bez natychmiastowego odwrotu. I właśnie stamtąd poprowadzono podziemną drogę w stronę fundamentów zniszczonego reaktora, bo na powierzchni zbyt wiele miejsc miało takie tło promieniowania, że każda minuta zamieniała się w rachunek bez marginesu.
Przyjechali górnicy z kopalń, ludzie przyzwyczajeni do ciemności i ciężaru, którzy nagle zobaczyli, że tu nie walczy się z urobkiem, tylko z niepewnością, bo nikt nie potrafił powiedzieć, gdzie dokładnie kończy się beton, gdzie zaczynają zalane przestrzenie, a gdzie mogą leżeć rozrzucone elementy konstrukcji po eksplozji, niewidoczne na dokumentacji, a groźne dla sprzętu i ludzi. Za chwilę powiem o rzeczy, która brzmiała jak fantazja, a mimo to pojawiła się w poważnych rozważaniach. Chciano tak schłodzić dół, jakby dało się zamrozić samą ziemię pod reaktorem, by odebrać mu resztki siły, zanim stopiona masa znajdzie drogę w głąb.
Roboty szły w tempie narzuconym nie przez normy budowy, lecz przez biologię.
Bo w ochronnych ubraniach człowiek szybciej tracił oddech, w maskach szybciej tracił siły, a bez nich tracił coś znacznie cenniejszego. Dlatego zmiany skracano, ludzi wymieniano, a brygadzista miał w ręku decyzję, która w kopalni oznacza wypadek, a tutaj mogła oznaczać katastrofę. Przerwać i stracić czas, albo iść dalej i zapłacić dawką. Korytarz wydłużał się metr po metrze, wózki z urobkiem jeździły bez przerwy, narzędzia przenoszono ręcznie, bo w ciasnocie nie było miejsca na wygodę, a jednocześnie nad wszystkimi wisiała myśl, że to nie jest tunel dla ludzi, tylko tunel dla ratunku, prowadzący do komory, w której miał powstać żelbetowy monolit z przewidzianym chłodzeniem, ostatnia przeszkoda między rozgrzanym wnętrzem a tym, co mogło popłynąć do wody. Dalej będzie moment, którego nie lubią wspominać ci, którzy go przeżyli. Chwila, gdy pod ziemią przestaje się wierzyć w plan, a zaczyna się wierzyć wyłącznie w rozkaz i w to, że zdążą. Co musiało się wydarzyć, żeby tę pracę nazwano ocalającą, a jednocześnie na długie lata przykryto ją ciszą?
W wykopie roboczym, osłoniętym ścianą maszynowni i częściowo w cieniu trzeciego bloku, ustawiono urządzenia do wiercenia poziomego, bo plan był równie prosty, co szalony. Dostać się pod fundamenty i przygotować strefę, którą dałoby się schłodzić od spodu nawet ciekłym azotem, zanim gorąca masa znajdzie własną drogę. Dozometryczna mapa zmieniała się co godzinę, a tam, gdzie człowiek stał przy stanowisku, notowano zwykle od 1,5 do 2,5 rentgena na godzinę, podczas gdy na podejściach leżały po wybuchu kawałki grafitu i promieniowanie skakało do dziesiątek, setek, a w jednym miejscu nawet do 800 rentgenów na godzinę, więc każdy powrót po narzędzia oznaczał ryzyko, którego nie dało się zneutralizować żadnym rozkazem.
Ustalono limit dawki na jednego pracownika, po którym miał zniknąć z tej pracy natychmiast, ale w praktyce najtrudniejsze było to, że pod ziemią wszystko trwa dłużej, a czas nie był sprzymierzeńcem. Wkrótce okazało się, że pod stacją kryją się niespodzianki z czasów budowy. Płyty i elementy konstrukcyjne, których nie naniesiono na schematy, i kiedy wiertło uderzało w taki blok betonu, stalowy rytm nagle zamierał, końcówki pękały, a ludzie zaczynali od nowa, coraz głębiej, coraz bardziej na ślepo, w warunkach, jakich nikt wcześniej na świecie nie ćwiczył w takiej kombinacji ciasnoty, pyłu i tła promieniowania. Górnicy prosili, by oczyścić dojścia, bo musieli wynosić i wnosić sprzęt, a w odpowiedzi przyjechali żołnierze, ręcznie załadowali grafit na ciężarówkę i odjechali, zostawiając po sobie ciszę, która w takich miejscach brzmi jak kolejny komunikat o cenie, jaką ktoś właśnie zapłacił za kilka metrów bezpieczniejszej drogi.
Za kilka minut opowiem o decyzji, która zmieniła cały plan chłodzenia od dołu, bo natura gruntu i przeszkody pod fundamentem okazały się równie groźne jak to, co płonęło nad nimi. Co sprawiło, że mimo tych porażek nie przerwano prac, tylko kazano iść dalej, jakby stawką było coś więcej niż sam reaktor? Kiedy okazało się, że równomierne zamrożenie gruntu pod fundamentem jest niemal niewykonalne, bo warstwy ziemi różniły się składem, a kolejne odcinki wiercenia kończyły się na niespodziewanych przeszkodach i zniszczonych koronach, plan chłodzenia ciekłym azotem zaczął tracić sens w tej formie. Ale nikt nie odwołał najważniejszego celu, czyli zbudowania od dołu bariery, która kupi czas i odetnie drogę temu, co mogło zejść w głąb.
3 maja 1986 roku prace nad żelbetowym monolitem ruszyły na serio, bo pod reaktorem miała powstać płyta nie tylko nośna, lecz także zaprojektowana jak chłodnica z układem rur do odbioru ciepła i miejscem na aparaturę kontrolną. A więc konstrukcja, która w normalnym świecie wymagałaby miesięcy projektu i prób, tutaj musiała powstać w rytmie zmian i rozkazów. Zaczęło się kopanie komory, a urobek wyjeżdżał w półtonowych wagonikach, które trzeba było pchać po torach w dusznej ciasnocie, na odcinku długim na setki kroków, rozładować, zawrócić i znów wypełnić łopatami.
I właśnie ta monotonia stała się narzędziem walki z katastrofą, bo rekordy nie oznaczały sportu, tylko desperację, gdy w jednej zmianie potrafiono wywieźć ponad 90 wagoników, a ludzie pracowali w lekkich maskach, które przy wysiłku natychmiast wilgotniały, więc wielu zdejmowało je z twarzy, by złapać oddech, choć każdy wdech miał swoją cenę. Jeśli do końca uczciwie, najbardziej przeraża to, że budowano ratunek niemal gołymi rękami w miejscu, gdzie nie dało się sprawdzić wszystkiego przed wejściem, a mimo to wciąż kazano iść dalej, bo na stole leżała groźba drugiego wybuchu, ukryta nie w płomieniach, lecz w tym, co mogło spotkać wodę pod ziemią. Za chwilę opowiem o tym, co zostało pod blokiem po zakończeniu tych robót i dlaczego ta część historii przez lata była wypychana poza kadr. Co dokładnie miało zatrzymać ten beton, skoro nikt nie potrafił zagwarantować, że dół już się uspokoił? Kiedy komora pod fundamentem wreszcie nabrała kształtu, a podziemna robota zaczęła przypominać budowę schronu, stało się jasne, że to przedsięwzięcie nie jest dodatkiem do akcji na powierzchni, tylko osobnym frontem, na którym liczy się milimetr i godzina, bo każdy błąd mógł zostawić pod reaktorem pustą przestrzeń zamiast zapory, a pustka w takim miejscu bywa groźniejsza niż beton. Zespoły pracowały rotacyjnie, przychodząc na krótki odcinek czasu i znikając, gdy limit dawki przestawał być teorią, a zaczynał być decyzją medyczną. Jednak sam plan nie znikał, bo w dokumentach wciąż istniał czarny scenariusz. Stopiona masa paliwowa może zejść niżej niż przewidują mapy i znaleźć drogę do wody, której nie da się zatrzymać szlabanem ani kordonem. Właśnie dlatego pod reaktorem powstawał monolit z myślą o chłodzeniu, z miejscem na układ rur i aparaturę pomiarową, bo chodziło o jedną rzecz – odebrać ciepłu możliwość pracy, zanim zdąży ono wykonać swoją. Za chwilę opowiem o szczególe, który w tej historii działa jak klucz do zamka, bo tłumaczy, dlaczego tytuł nie jest metaforą, lecz opisem zadania, jakie dostało podziemie. Pod koniec poznasz prawdę o tym, co zostało pod reaktorem po zakończeniu najcięższych prac. Pod warstwami betonu i późniejszym przykryciem przetrwała komora przygotowana pod chłodzące instalacje, a wraz z nią sama droga dojścia, wykuta w pośpiechu jako ostatnia bariera na wypadek, gdyby zagrożenie wróciło od dołu. Przy czym paradoks polegał na tym, że kiedy uznano, iż najgorszy wariant słabnie, część planowanych rozwiązań chłodzących stała się mniej potrzebna, ale wydrążonego podziemia nie dało się już cofnąć ani wymazać, więc zostało Jakby czekało na swój moment.
Jeśli do końca uczciwie,
Najdziwniejsze jest to, że o tym tunelu mówi się szeptem, choć miał kupić czas całemu światu wokół. Co więc dokładnie wykazały pomiary i obserwacje, które zadecydowały, że ten podziemny ratunek uznano za wystarczający, zanim ktoś odważył się powiedzieć to publicznie?